W większości przypadków im krótsze ściernisko, tym lepiej, bo większa część słomy przeszła przez kombajn i została rozszarpana na drobne.
Taktyka uprawy pożniwnej w przypadku, kiedy zebraliśmy jęczmień i mamy w perspektywie do zasiania rzepak.
Są takie gatunki jak rzodkiew, jak rzepak, które bardzo mocno wypijają wodę z gleby. I tych bym szczególnie dla początkujących yy, unikał. Orka natychmiast wyrównana, zaraz za pługiem ciągniemy, bo zostawimy to na parę godzin i potem czasami trzeba bryły dynamitem wysadzać.
Pytanie od widza dotyczące właśnie uprawy pożniwnej. Czy lepiej słomę i ściernisko wymieszać talerzówką, czy agregatem ścierniskowym z, bo- z bocznymi podcinaczami? Cześć, witajcie w kolejnym odcinku e-pole do popisu. To jest pierwszy z trzech odcinków, które nagrałem z panem profesorem Tomaszem Piechotą. Tematem tego filmu jest uprawa pożniwna, czyli co zrobić, kiedy zrobić po zbiorze rośliny głównej, głównie zbóż, przed zasiewami następnymi, czy to rzepaku w sierpniu, czy zbóż ozimych na przełomie września i października, czy nawet roślin jarych wiosną następnego roku. Tak jak wspomniałem, to jest pierwszy z trzech odcinków, ale wszystkie trzy są opublikowane. Link macie do nich w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli jesteście u nas po raz pierwszy, zachęcam Was serdecznie do tego, żeby zasubskrybować kanał e-pole, a wszystkich tych z Was, którzy są z nami już dłużej, zachęcam do lajkowania oraz do pisania komentarzy pod tym filmem, a mówiąc wprost, do pisania pytań do pana profesora. Miłego oglądania. Panie profesorze, spotykamy się dzisiaj, żeby porozmawiać o uprawie pożniwnej. Jesteśmy po małych żniwach, a przed dużymi, więc myślę, że temat taki bardzo adekwatny, co zrobić. Tym bardziej, że dosyć sporo pytań od widzów, którzy zebrali jęczmień i, i zastanawiają się właśnie, jak podejść teraz do uprawy tej takiej pożniwnej. Ale pierwsze pytanie, które zahaczy trochę o żniwa. Poza rozrzutnikiem plew, co jeszcze by się przydało, żeby faktycznie lepiej podejść później do tych, do tych wszystkich działań, które po zbiorze rośliny wykonujemy?
Zwrócić uwagę na długość ścierniska, ponieważ to jest po pierwsze duża masa słomy. To są najgrubsze części źdźbła i to są jeszcze części przymocowane do gleby.
Czyli w zależności od tego, co będziemy potem robili, to albo chcemy mieć ściernisko króciutkie, żeby nam nie przeszkadzało, albo odwrotnie, dłuższe, żeby spełniało swoją rolę. W większości przypadków im krótsze ściernisko, tym lepiej, bo większa część słomy przeszła przez kombajn i została rozszarpana na drobne. I wtedy to krótkie ściernisko przymocowane do, do ziemi łatwiej poddaje się pracy narzędzi.
No i mamy więcej słomy, którą później możemy w glebę też włożyć, jeżeli ktoś zostawia, prawda?
Znaczy, no to na jedno wychodzi, natomiast technicznie łatwiej jest to przemieszać. No oczywiście mówimy o ścierniskach zbożowych, bo przy rzepaku to i tak będziemy kosili wysoko z innych powodów.
Panie profesorze, a jak pan ocenia dotychczasowe żniwa, czyli właśnie jęczmień? To jest między siedem a dziewięć ton, które zbieramy w Wielkopolsce i w sumie ogólnie w całej Polsce również. To jest dobry wynik, średni wynik?
No siedem dziewięć ton to jest niezły wynik, ale on niestety nie wszędzie się potwierdza. Sporo plantacji dostało od wirusów i tutaj plony są zdecydowanie niższe.
No zobaczymy, jak to będzie w przypadku pszenicy, pszenżyta, bo no zapowiada się przynajmniej dobrze, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
No dokładnie, kombajn pokaże, a tutaj nie ma problemu żółtej karłowatości.
Mhm, dokładnie. Panie profesorze, taktyka uprawy pożniwnej w przypadku, kiedy zebraliśmy jęczmień i mamy w perspektywie do zasiania rzepak. Można powiedzieć, że to jest okres co najmniej dwóch miesięcy między zbiorem a siewem, tak plus minus oczywiście.
No w tym roku, w tym roku zdecydowanie, tak. Jęczmień już leży, więc mamy dwa miesiące.
Dokładnie. I teraz jak do tego podejść od A do Z, czyli od samego początku, jak już ten jęczmień zszedł z pola, jakie pierwsze uprawki wykonać i co ewentualnie warto później jeszcze zrobić.
No przede wszystkim, tak jak zawsze, zrobić je szybko. Natychmiast, jak tylko możemy wejść w pole, żeby ziemię ruszyć. Tutaj techniki będą różne w zależności od tego, jaką technologię ostatecznie siewu przyjmiemy. Jeżeli chcemy, żeby słoma i ściernisko trafiło do ziemi, to wtedy zaczynamy od razu od płytkiego mieszania, ale płytkiego, tak jak zawsze, żeby pobudzić samosiewy. Samosiewy jęczmienia to jest ciężki temat, one są mocne, one potem konkurują silnie z rzepakiem, więc czyścimy pole z samosiewów. To jest jeden z dwóch głównych celów, czyli pierwsza uprawka płyciutka, idealnie dwa centymetry, żeby je ruszyć, a potem jak tylko pojawiają się szpileczki, no góra piórka. Na wierzchu powtarzamy zabiegi.
I też płytko.
Też płytko. I dopiero potem zaczynamy je, na przykład trzeci przejazd już możemy pogłębić i dopiero trzeci ma bardziej mieszać słomę z glebą. I on też wtedy lepiej pójdzie, bo te pierwsze płytkie przejazdy tą słomę za każdym razem trochę kruszą, trochę z tą glebą tak opruszą, ona zaczyna wtedy robić się bardziej krucha i już wstępnie przemieszana. Też to ściernisko jest zerwane, więc potem ta głębsza uprawka jest o wiele efektywniejsza.
A gdyby ktoś na przykład sobie wymyślił taki temat, żeby w tym czasie zasiać jakiś międzyplon, czy to ma sens?
Pod rzepak?
Pod rzepak.
No to jest wyższa szkoła jazdy, zwłaszcza że no, najczęściej latem mamy suszę. Ale jest taka technologia promowana przez kilka dużych międzynarodowych firm, że wsiewamy rzepak w żywe rośliny. Takie mieszanki na bazie jakichś tam motylkowych, koniczyn i tak dalej. No to wtedy one muszą być wysiane trochę wcześniej niż rzepak. Początek jest taki sam. Dochodzimy, czyli płytka uprawa, płytka uprawa, może jeszcze trzeci raz płytka uprawa, jak mamy dużo czasu i faktycznie szybko samosiewy wschodzą. Potem głębsze mieszanie, no i potem, jeżeli orzemy, no to orka i siew. Tak, żeby orka, jeżeli orzemy, była tam na te jednak dwa, trzy tygodnie przed siewem rzepaku, żeby się dobrze odleżała.
I w tych warunkach też mówimy o płytkiej orce, prawda? Takie...
No taka średnia, no do dwudziestu centymetrów, żeby nie, nie przeginać.
No i tutaj jest to dowód na to, że...
Aha, no i orka natychmiast wyrównana, zaraz za pługiem ciągniemy, bo zostawimy to na parę godzin i potem czasami trzeba bryły dynamitem wysadzać. Yy, no są takie gleby, gdzie inaczej nie damy rady. I wtedy jeździmy, ujeżdżamy, kruszymy, pylimy. No i potem próbujemy w to zasiać rzepak. Czyli orka natychmiast wyrównana wstępnie, żeby to pole nie było gładziutkie, ale wyrównane, przegra-, przegar-, przegrabione. O.
Ale ten zabieg też zamknie kapilary i też ograniczy parowanie, prawda? W jakiś sposób po tej orce.
Przede wszystkim zmniejszy powierzchnię parowania, co jest najgorsze po orce, ta powierzchnia jest bar-, każda bryła przecież jest, ma kontakt z powietrzem z prawie wszystkich stron poza tym, co leży na ziemi. A drugie też właśnie y, przerwie kapilary w tej płytkiej warstwie i ograniczy parowanie. I wtedy spokojnie sobie może bezpiecznie ta orka te dwa trzy tygodnie siadać.
A jeżeli ktoś planuje zasiać rzepak w uprawie pasowej, to tutaj jeżeli chodzi o to podejście uprawy pożniwnej i tą talerzówkę na początku, coś tam jeszcze warto zrobić, czy tak naprawdę...
Zaczynamy podobnie, czyli płyciutko, a niektórzy nawet dochodzą do głębokości zero, czyli tylko takie brony, które przegrabiają pole, ale tak samo chodzi nam o to, żeby maksymalnie zniszczyć samosiewy. Czyli jak tylko się szpilka pojawi na polu, lepiej to zrobić dzień za wcześnie niż dzień za późno, yy, tylko że potem już nie wchodzimy w głębsze mieszanie, bo to może yy, agregatowi przeszkadzać. Czyli cały czas pracujemy na płyciutko, tam góra te dwa, no trzy centymetry, jak się inaczej nie da.
Okej. I zaletą tego roz- rozwiązania w przeciwieństwie do tego, żeby nic nie robić, jest to, że jednak zniszczymy te, te samosiewy zbóż, bo jeżeli zostawimy pole do, do siewu, to te samosiewy nam wyjdą po siewie rzepaku, prawda? I wtedy mamy dużo większy bałagan na polu.
Dokładnie. No, wydaje się, że one wszystkie powschodziły, bo to już jest faza intensywnego krzewienia, więc jest tego na powierzchni dużo, ale jednak sporo samosiewów zostało jeszcze nie, yy, nieskiełkowanych, głównie te, które leżą gdzieś w skupiskach słomy. Nawet jak pada, to jednak czasami to jest nieprzemoknięte i one potem wychodzą dopiero później. No a poza tym, jak mamy takie już rozkrzewione samosiewy, to też i trudniej maszyna każda pracuje.
Panie profesorze, a jak byśmy podeszli do, tej, do tego tematu uprawy pożniwnej w przypadku wysiewu zbóż po jęczmieniu? Czyli mamy zebrany jęczmień i w perspektywie gdzieś połowy września, końca września ktoś sobie jedzie dalej z jęczmienia, bo z pszenicą bardziej, czy z pszenżytem. Tak zwana monokultura, której nie lubimy, ale co byśmy mogli tutaj zrobić może lepiej, może inaczej, jakby można było wspomóc, czy może tutaj te międzyplony miałyby sens, nie wiem.
To znaczy tak, yy, międzyplony jak najbardziej. Ta technika już pomału wchodzi do praktyki. Natomiast pytanie, czy w uprawie orkowej to się da. Bo są gleby, które są yy, bardziej sypkie, piaszczyste. I wtedy nawet jeżeli międzyplon nam praktycznie całą wodę wypił, to i tak jesteśmy w stanie pole zaorać, przygotować do siewu. Natomiast jak gleba jest y, mocno gliniasta, no to czasami i pług w ziemię y, nie wejdzie. Czyli raczej technologie bezorkowe i trzeba dobrze wybrać sobie gatunki do poplonu. Bo są takie gatunki jak rzodkiew, jak rzepak, które bardzo mocno wypijają wodę z gleby.
I gorczyca, nie? Przede wszystkim też.
Gorczyca też, ale jednak rzodkiew i rzepak tu są jeszcze mocniejsze. I tych bym szczególnie dla początkujących unikał. Natomiast gatunki motylkowate, chociażby gryka, one tak bardzo tej wody nie wykorzystują, czyli łatwiej jest w momencie siewu. Także jak najbardziej technika do rozważenia, ale wymaga trochę więcej szczególarstwa. Natomiast początek musi być ten sam. Musimy chociaż raz poprawić uprawkę pożniwną, żeby chociaż tą główną falę samosiewów zniszczyć, zlikwidować, bo inaczej to sobie w zasadzie hodujemy problem od nowa.
A scenariusz taki, w którym po jęczmieniu zostawiamy pole tak naprawdę do przyszłej wiosny i tam w planie są albo buraki, albo kukurydza, albo groch, albo jeszcze coś innego.
A to łatwizna.
To jest tak naprawdę chyba najlepszy scenariusz, który nam daje największe możliwości, prawda?
Natychmiast uprawka po żniwach, jak tylko się pojawiają samosiewy, druga głębsza, siejemy międzyplon i śpimy do wiosny.
Okej, pytanie od widza dotyczące właśnie uprawy pożniwnej. Czy lepiej słomę i ściernisko wymieszać talerzówką, czy agregatem ścierniskowym z, bo z bocznymi podcinaczami?
A,
Ma to znaczenie aż takie?
to jest chyba, na, znaczy, to jest bardziej chyba co się komu sprawdza, bo są różne talerzówki i różne agregaty z podcinaczami. Jak dobrze miesza, to i jedno i drugie zrobi swoją robotę. Tu bardziej pytanie, czy da radę zrobić tą pierwszą płytką uprawkę. Bo niektóre agregaty i niektóre brony talerzowe, no to minimalnie pracują na dziesięciu centymetrach. To chyba bardziej tym bym się przejmował, czy jest w stanie najpierw zrobić tą płytką uprawę, a dopiero drugim razem mieszać.
Panie profesorze, a tak, żeby ten odcinek też był wartością dużą dla tych wszystkich, którzy jednak orzą.
Często, mimo wszystko cały czas przed rzepakiem mamy gospodarstwa, które jednak stosują orkę, prawda? Jakich błędów unikać, zbierając zboże teraz podczas żniw i później przygotowując orkę przed tym rzepakiem, żeby no, nie przesuszyć tej gleby zbyt mocno, żeby nie zaszkodzić temu rzepakowi, który będzie wysiewany w trzeciej dekadzie, powiedzmy, sierpnia.
No to to, co już powiedziałem, orka musi być natychmiast wyrównana, ale nie zagładzona. A drugie, unikamy jak ognia orki razówki. Czyli nawet jak nam zostały powiedzmy od żniw do orki dwa trzy dni, to i tak staramy się to ściernisko jednak ruszyć, pomieszać. Szczególnie jeżeli zostawiliśmy słomę. Bo ja tutaj akurat uważam, że jeżeli zbieramy słomę z części pól, to zróbmy to z tego pola pod rzepak. To jest najlepsze rozwiązanie, żeby sobie trochę zmniejszyć, zmniejszyć problem, czyli unikać orki razówki. To jest mniej może w kwestii przesuszenia, chociaż i tak przez te dwa trzy dni ściernisko potrafi, e, szczególnie krótkie, sporo e, stracić wody, ale też kwestia lepszego potem wymieszania tych resztek e, z, z glebą po prostu.
A czy wykonywanie na przykład orki w dzień, a w nocy ma jakąś różnicę w tym terminie, w sierpniu, kiedy jest raczej gorąco?
Szczególnie jeżeli siejemy bezpośrednio, orzemy bezpośrednio przed siewem. To jak najbardziej, bo wtedy godzina, dwie, trzy ostrego słońca potrafi nam przesuszyć te górne dwa trzy centymetry i to może być kwestia wschody albo brak wschodów.
Czyli lepiej na, na przykład orać w nocy i, i siać w dzień, tak? W, taki, w takim przypadku, albo jak...
Tak, albo wieczorami, wczesnymi rankami, a nie, a najlepiej po prostu, jeżeli się da, to robić to na dwa pojazdy. Jeden orze i doprawia, a drugi od razu sieje. Albo jeden orze, drugi doprawia i sieje. W zależności od tego, jaki mamy sprzęt. Już idziemy maszyna za maszyną wtedy.
Tutaj też widz pytał o coś, co już Pan w sumie odpowiedział, ale dopytamy, żeby nie było też takich niedomówień. Czy warto przy uprawie ścierniska męczyć chwasty kilka razy przejazdem? Warto, bo to też jest kwestia tych wschodów, nie?
Warto. Samosiewy to jest taki chwast najbardziej w tej chwili popularny. Natomiast y, wszelkie chwasty są takie rejony, gdzie na przykład bardzo w ścierniskach występują włośnice. Szczególnie takie rejony bardziej podgórskie, gdzie mamy trochę mokrzejsze lato. One potrafią w ciągu kilku dni się od zbioru, te, które już są, osiać. Czyli natychmiast robimy, żeby te stare wykończyć i zaraz nam się pojawiają kolejne wschody.
Jęczmień czy żyto? Która z, która z tych właśnie roślin jest bardziej trudna w kontekście samosiewów? Bo to są chyba takie dwa gatunki, które są najbardziej, bym powiedział, e, intensywnie rosnące, prawda, na początku.
Tak jest. Jęczmień jest odporniejszy na graminicydy.
Natomiast jeżeli mówimy o ozimym, no to mamy więcej czasu.
No tak, bo to też jest kwestia jak gdyby od zbioru do później siewu. Pytanie od widza raczej dotyczące cięższych gleb, bo faktycznie my sobie tutaj rozmawiamy najczęściej o tych naszych wielkopolskich czy też kujawskich glebach, które są w większości takie mozaikowate, lekkie. Sposób na uprawę ciężkiej minutowej ziemi po poplonach wiosną, podsiew grochu w świetle obowiązujących przepisów. Jaką tak taktykę obrać? Może inne rośliny niż te, które sieje widz, czyli owies, facelia i mieszanka różnych rzodkwi, ciut grochu sprawdziłaby się lepiej właśnie przy, przy tym, no przy tym, przy tej układance takiej poplonu i siewu grochu później wiosną na glebach ciężkich.
No, na glebach ciężkich, minutowych mhm. zawsze siewy wiosenne są trudne, bo albo jest jeszcze za wcześnie, albo już jest za późno. No nie ma tego złotego środka. Więc tutaj trudno dać jakieś dobre rady. Natomiast ten skład poplonowy o tyle mi się podoba, że tam jest kilka roślin o naprawdę mocnym korzeniu. Czyli jest szansa na to, że jeżeli poplon był zasiany jak należy, to znaczy dostał szansę na głębokie korzenienie. Czyli czy to byłby strip-till, czy to była jakaś głębsza uprawa pożniwna narzędziem zębowym, bo domyślam się, że rolnik pługa nie stosuje yy, z kontekstu.
Tak.
To wtedy poplon ukorzeni się głębiej i wiosną być może wystarczy raz delikatnie pole ruszyć płytko, żeby ta wierzchnia warstwa zaczęła się osuszać i nagrzewać. I potem, tylko teraz z wyczuciem, bo to może być kilka godzin, kilka dni, w drugim przejeździe siew też tylko z płytkim ruszaniem. Może się uda, może się nie uda, ale jak mówiłem, to jest i tak zawsze trudna sprawa.
Ostatnie pytanie, to trochę będzie takim też i mostem do odcinka, który będzie publikowany za kilkanaście dni dotyczącym rozdrabniania resztek pożniwnych i ścierniska. Jest Pan zwolennikiem bardziej aplikacji azotu czy wapna, jeżeli chodzi o to ułatwianie, żeby te resztki pożniwne lepiej się rozkładały i żeby lepiej, żeby lepiej oddawały do gleby to, co, to, co jest?
Znaczy tak, azot na pewno działa, wapno może działać, bo to jeszcze kilka warunków trzeba spełnić dodatkowych. Więc ja jestem za tym, żeby dawać trochę azotu, tylko bez przegięcia, ale bardziej bym się martwił o wapno, jeżeli mamy niskie P H, bo wtedy azot nic nie da. Po prostu bakterie nie, nie będzie tych bakterii, które są potrzebne. W związku z tym yy, i jedno, i drugie jest ważne, tylko w innych momentach.
Panie profesorze, dziękuję za ten odcinek. Zapraszam też do tego, żebyśmy sobie przeszli kawałeczek dalej. Nagramy sobie drugi, kolejny odcinek, który też będzie, myślę, że istotny, bo płodozmian to tak naprawdę na dzisiaj to jest kręgosłup tego wszystkiego, co się dzieje dookoła i na tym etapie możemy zrobić dużo dobrych rzeczy, ale możemy też dużo spieprzyć, nie? Tak mówiąc.
No dokładnie.
Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Tak jak wspomniałem, druga część rozmowy z panem profesorem to jest temat płodozmianu, więc zachęcam Was do tego, żeby zobaczyć ten film. Możecie go zobaczyć właśnie już klikając w link w komentarzu, a możecie równie dobrze poczekać do publikacji materiału, która ukaże się za kilka, za kilka dni. Czekam na Wasze lajki, subskrypcje oraz pytania do pana profesora właśnie w sekcji komentarzy. Do zobaczenia w następnym filmie.